Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Przegląd, zalety i wady najlepszej jakości lodówek samochodowych w 2019 roku. 8 najlepszych modeli, funkcje, zdjęcia. Film o tym, jak wybrać lodówkę samochodową. Przegląd, zalety i wady najlepszej jakości lodówek samochodowych w 2019 roku. Nasz ranking 8 najlepszych modeli, cechy, zdjęcia. Film o tym, jak wybrać lodówkę samochodową. Lodówka samochodowa jest jedną z najbardziej niezbędnych rzeczy podczas długiej podróży, wycieczek za miasto na piknik, a także dla fanów polowania i wędkowania. Rynek oferuje wiele modeli, dużych lub kompaktowych, budżetowych i energochłonnych. O najpopularniejszych lodówkach samochodowych w naszej recenzji. 1. Lodówka samochodowa AFSCC22W. Lodówka kontenerowa o pojemności 22 litrów jest bardzo funkcjonalna dzięki sterowaniu za pomocą ekranu dotykowego z programowaniem i efektem Peltiera. Oznacza to, że ogrzewanie i chłodzenie odbywa się w wyniku przepływu prądu przez płytki półprzewodnikowe, z których połowa jest umieszczona wewnątrz komory chłodniczej, a druga połowa na zewnątrz. Gdy aktywny jest tryb zimny, wewnętrzne płytki są chłodzone, a zewnętrzne podgrzewane i odwrotnie. Technologia ta sprawia, że urządzenie jest całkowicie bezpieczne dla zasilania samochodowego bez jego przeciążania. Oprócz podłączenia przez zapalniczkę do sieci 12V, lodówka może również pracować z sieci domowej. Lodówka samochodowa wykonana jest z bezpiecznego, odpornego na uderzenia polimeru. Posiada wysokiej jakości izolację termiczną wykonaną z ekologicznych materiałów, a jej drzwi charakteryzują się doskonałą szczelnością, dzięki czemu produkty zachowują świeżość przez długi czas. Dużą zaletą modelu można nazwać obecność trybu ekologicznego, który zapewnia cichą pracę i niskie zużycie energii, a także przystępną cenę 9000 rubli. 2. Lodówka samochodowa Vector VF22. Urządzenie to działa również na zasadzie efektu Peltiera i zapewnia uniwersalne połączenie z siecią samochodową i domową. Aby poprawić wydajność sprzętu, jest on wyposażony w zewnętrzne i wewnętrzne wentylatory, które odpowiednio rozprowadzają przepływ powietrza wewnątrz komory i zapewniają najlepszy efekt chłodzenia. Pojemna 22-litrowa lodówka jest w stanie utrzymać temperaturę od 2 do plus 60 stopni Celsjusza, a limit chłodzenia sięga 23 do 25 stopni Celsjusza poniżej temperatury otoczenia. Pokrywa urządzenia, podobnie jak cała izolacja termiczna, wykonana jest z bezpiecznych materiałów o wysokiej wytrzymałości, ściśle przylegających do korpusu.
co zapewnia maksymalną wydajność. Dwa tryby pracy, ekonomiczny i automatyczny, są absolutnie ciche i energooszczędne. Obecność dotykowego wyświetlacza LED, odpornej na wstrząsy obudowy, paska do przenoszenia, wbudowanego termostatu, prostej, a tym samym trwałej konstrukcji pozwala na wykorzystanie go nie tylko w gospodarstwie domowym do przechowywania żywności, ale także w sferze zawodowej, np. do transportu leków. 3. Lodówka samochodowa Mr MTH29B. Nie daj się zwieść tej torbie sportowej. W środku znajduje się pełnowartościowa lodówka termoelektryczna, lekka i kompaktowa, wyposażona nie tylko w pasek, ale także uchwyty do przenoszenia. Ta lodówka zajmuje minimalną przestrzeń w samochodzie, zapewniając jednocześnie maksymalną użyteczność. Gdy nie jest potrzebna, można ją po prostu złożyć jak zwykłą torbę dzięki braku sztywnego korpusu. Dzięki niewielkim wymiarom ma pojemność 29 litrów i waży tylko nieco ponad 2 kg. Umieszczenie w lodówce specjalnych akumulatorów zimna znacznie poprawi wydajność chłodzenia umieszczonych w niej produktów. Wśród wad tego modelu należy wymienić słabsze możliwości izolacji termicznej w porównaniu do konkurentów umieszczonych w plastikowej obudowie, a także możliwość schłodzenia wewnętrznej komory tylko o 14 stopni poniżej temperatury otoczenia. Nie należy oczekiwać fenomenalnej wydajności od takiej lodówki, ale dzięki swoim rozmiarom, cenie 4000 rubli i akceptowalnej funkcji chłodzenia będzie doskonałym pomocnikiem w podróżach po kraju. 4. Colku DC35T. Ta lodówka oferuje większą objętość w porównaniu z innymi konkurentami, 33 litry przy raczej kompaktowych wymiarach. Jeden z najpopularniejszych modeli lodówek samochodowych typu kompresorowego wykonany jest z tworzywa sztucznego odpornego na korozję. Ma prawie kwadratowy kształt i składane uchwyty ułatwiające przenoszenie. Wewnętrzna komora jest wyposażona w podświetlenie i cichy kompresor znanego producenta Matsushita, który dostarcza sprzęt dla takich firm jak LG, Panasonic, Samsung. Ponadto konstrukcja lodówki pozwala bezboleśnie tolerować transport z nachyleniem 30 stopni i nieuniknione wibracje drogowe. Wśród wad jest wysoka cena zaczynająca się od 28 tysięcy rubli. 5. Lodówka samochodowa Mobicool G30AC/DC. Kolejny model termoelektryczny, wykonany w wytrzymałej plastikowej obudowie o nietypowym kształcie.
w której jaśniejsza w cieniu pokrywa imituje maskę samochodu. Lodówka jest w stanie schłodzić żywność do 18-20 C poniżej temperatury otoczenia, zużywając bardzo mało energii elektrycznej, nie osiągając nawet 48 W. Pojemność 29 litrów jest skutecznie chłodzona dzięki dwóm wentylatorom wbudowanym w drzwi lodówki. Jednocześnie lodówka jest zasilana z sieci 220 V, z zapalniczki samochodowej 12 V, a ponadto urządzenie ma wbudowany port USB do ładowania innych urządzeń. Model jest popularny ze względu na wydajną pracę, niewielką wagę i rozmiar oraz ceny od 8000 rubli. 6. Lodówka Indel BTB35. Wiodącymi wśród lodówek absorpcyjnych są przedstawiciele włoskiego producenta, charakteryzujący się zdolnością do pracy na gazie. Podstawową różnicą tego typu urządzeń jest brak sprężarki, dzięki czemu takie lodówki nie hałasują i bardzo rzadko się psują. Model jest przeznaczony do pracy w samochodach osobowych i ciężarowych, autobusach, a nawet jachtach. Kierowcy ciężarówek bardzo docenili cichą pracę urządzenia, dzięki czemu stało się możliwe zainstalowanie go w pobliżu miejsca do spania. Zaprojektowana do pracy w szerokim zakresie warunków drogowych lodówka jest wyposażona w specjalny system, który chroni ją przed wibracjami i ostrymi zakrętami, a także pozwala na nachylenie o 30 stopni. Przestronna 36-litrowa lodówka wykonana jest z materiału polimerowego, posiada drzwi na zawiasach z wgłębieniami na dwie 2-litrowe butelki oraz wysuwaną tacę ułatwiającą wyjmowanie żywności. Wnętrze jest wyposażone w podświetlenie, wbudowany generator zimna i funkcję bezpiecznego wyłączania. Maksymalne chłodzenie dostępne dla tej lodówki wynosi 25 stopni poniżej temperatury otoczenia, a jej działanie odbywa się z sieci pokładowej 12 lub 24 V, z sieci domowej 220 V, a także z butli gazowej zawierającej propan, butan, LPG, NG. Zużycie gazu przy ciągłym użytkowaniu wynosi około 12,8 g/godzinę. Istotną wadą lodówki absorpcyjnej jest niemożność naprawy w przypadku uszkodzenia, dość wysokie koszty energii, a także cena od 13 000 rubli. 7. Lodówka samochodowa Dometic Combi Coolax 35, unikalny model, jeden z najbardziej kompaktowych wśród lodówek absorpcyjnych, zdolny do obniżenia temperatury w komorze do 30 stopni w stosunku do otoczenia. Przy tak wysokim stopniu chłodzenia kierowca będzie mógł nawet zamrażać kostki lodu. Ponadto taca na lód jest już zawarta w zestawie dostawy. W przeciwieństwie do swoich rodaków, posiada odporną na uderzenia i lekką aluminiową obudowę, która nawet przy imponującej pojemności 31 litrów pozwala ważyć zaledwie 14 kg.
Możliwość zasilania z trzech źródeł, sieci samochodowej lub domowej, butli gazowej podłączonej za pomocą reduktora, czyni go uniwersalnym do użytku w każdych warunkach. W trybie gazowym można regulować siłę płomienia, a ustawienia termostatu można zmieniać, gdy używana jest energia elektryczna. Zużycie energii elektrycznej nie przekracza 75 W, a zużycie paliwa gazowego wynosi 11,7 g/goc. Piękny wygląd, izolacja z pianki poliuretanowej bez uwalniania freonu, przyjazna dla środowiska izolacja wykonana z pianki poliuretanowej bez uwalniania freonu, wygodne wpuszczane uchwyty i obecność ekonomicznego trybu pracy sprawiają, że model ten jest bardzo popularny wśród kierowców, nawet pomimo dość wysokiej ceny od 24 000 rubli. 8. Endever Voyage 001 jest to mała lodówka samochodowa termokontener o pojemności 7,5 litra z funkcją chłodzenia i ogrzewania. Działa dzięki płytkom półprzewodnikowym i efektowi Peltiera. Zakres temperatur chłodzenia wynosi 5 do 20 stopni, a różnica w stosunku do temperatury otoczenia wynosi 16 do 22 stopni. Aby jeszcze bardziej zwiększyć wydajność urządzenia lub używać go, gdy nie jest podłączone do sieci, możliwe jest użycie zimnych akumulatorów. Konstrukcja modelu zakłada pracę z sieci samochodowej. Do pracy z siecią 220 V potrzebny jest zasilacz AC/DC, który nie wchodzi w skład zestawu. Na jego obudowie znajduje się przełącznik regulujący tryby chłodzenia i grzania. Pobór mocy wynosi odpowiednio 52 V i 48 W. Zalety termokontenera to małe wymiary, skromny koszt od 3000 rubli, wysoka niezawodność zapewniona przez prostą konstrukcję, wysoka wydajność nawet przy dużych przeciążeniach, nieprzerwana praca w przypadku przewrócenia. Konsumenci nie są zadowoleni tylko z braku uchwytów do przenoszenia lodówki, a także z niemożności stałego podłączenia do domowej sieci energetycznej. Wniosek: automatyczna lodówka to naprawdę przydatna rzecz dla tych, którzy spędzają dużo czasu w drodze lub na łonie natury. Zbliżając się do jej wyboru, konsument będzie musiał przeanalizować wiele cech, począwszy od wymiarów, a skończywszy na żarłoczności zasobów energetycznych. Ta ocena obejmuje tylko niewielką część marek prezentowanych na rynku samochodowym, z których każda ma swoje zalety i wady z technicznego lub kosztowego punktu widzenia. Film o tym, jak wybrać lodówkę samochodową.